To nie kolejna modna roślina z Instagrama. To ziele, którym od wieków leczyli się górale w Grecji, Albanii i Macedonii. Zapisz się do naszego newslettera i odbierz dietę prozdrowotną na 7 dni za darmo. Link do zapisu znajdziesz na naszym profilu. Gojnik wspiera odporność, koi stany zapalne i pomaga w problemach z trawieniem. A wszystko to w filiżance złotego naparu. Jego działanie potwierdzają nie tylko osoby z Bałkanów, ale i współczesne badania. Zawiera naturalne przeciwutleniacze, działa przeciwgrzybiczo i wspomaga układ krążenia. W smaku? Delikatny, lekko cytrusowy, bez goryczy. Idealny zamiast kolejnej kawy lub wieczornego wina. Piję go codziennie i czuję, jak moje ciało wreszcie oddycha z ulgą. Chcesz sprawdzić, czy gojnik zadziała i u ciebie? Zaparz pierwszą filiżankę i wsłuchaj się w swoje ciało. Może okaże się, że to właśnie ten brakujący element w twojej codziennej rutynie zdrowia. Obserwuj nas, jeśli chcesz otrzymywać więcej tego rodzaju materiałów.